Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Call of the Wild z wykonywania zadań pobocznych. Dzisiaj zrobię sobie wojnę ze szkodnikami, takie zadanie. Jest dosyć długie, ale mi się wydaje, że proste. E, Upoluj dziesięć lisów za pomocą dowolnej strzelby, upoluj dziesięć aksisów czy tali za pomocą dowolnego sztucera, upoluj dziesięć Danieli za pomocą broni krótkiej i upoluj dziesięć aksisów bengalskich za pomocą dowolnego łuku. Z tym łukiem może być największy problem. Jeśli chodzi o sobie broń, wziąłem karabin Zarza dziesięć, e, to jest z tego co wiem najlepszy karabin w grze. Strzelba Ciacitore, czy jak to tam się mówi po włosku, dwanaście G to chyba też jest najlepsza strzelba w grze. Pistolet Dawani czterdzieści, kaliber dziesięć milimetrów, chyba też mi się wydaje, że to jest jeden z lepszych pistoletów, czyli w zasadzie taki Glock. Oraz łuk, nauka się nie znam, wziąłem taki. To jest nowoczesny, mogłem jeszcze wziąć taki tradycyjny, ale wybrałem ten. No to wybiorę się do lokalizacji tutaj, mi się wydaje, że będzie najlepiej, bo to są takie fajne tereny łąkowate. No tutaj torsowisko jest w drzewach, ale jak już się tam yy, wyjdę kawałek na łąki, tam będzie więcej miejsca. Na wszystkie te zwierzęta przynajmniej mam wabiki. I będę polować w zasadzie na wszystko, co widzę z tych zwierząt. Moją taktyką będzie powoli i yy, powolne przemieszczanie się w to miejsce, tak żeby zahaczyć o te łąki. Powinienem się jeszcze wysprayować, gdzie jest mój spray pod szóstką. Yy. No i idę. Jestem niedaleko Aksisa bengalskiego. Hmm. On gdzieś tam był. Ja tutaj wabiłem innego, co go zobaczyłem, ale niestety mi uciekł. Chociaż schodziłem z góry, nie widziałem go, że tutaj jest za tymi kamieniami. I zacząłem tutaj iść, żeby zebrać sobie strefę ich spania. I zaczął kolejny wydzierać. Z nim jest największy problem, bo trzeba je z łuku uwalić. Widzę go. Łuk, łuk, czwóreczka. Dostał. Okej, pada. Pierwszy jest. Ja trafiłem go z łuku, wspominałem, nie wiem z jakiej odległości. Ja świnia z łuku nie umiem strzelać w tej grze. Nigdy nie polowałem z łuku. A z plusów jest takich, że jest łuk cichy. Okej, dostał jakoś tak gównianie. Ale okej, jest pierwszy. W innym telefonie mogę zobaczyć, tak, zaliczył się. Jeszcze tam mam już jednego Aksisa Czytala upolowanego, ale to go dużo wcześniej upolowałem. To widzę kolejnego.
Ważny. siedemdziesiąt. To jest jakiś bliżej. Będę strzelać do tamtego. Nie trafiłem. Zajebiście. Jest pierwszy lisa. Kilka zwierząt w, w tym czasie spłoszyłem. Zadanie jest cięższe niż myślałem. Zmieniłem taktykę, żeby spróbować jeszcze inną, zobaczyć jaka będzie najlepsza do wykonywania tego zadania. Żebym mógł jakoś polecić. Stwierdziłem, że prześpię się do piątej, pójdę nad jakiś wodopój. A tam widzę Aksisa Czytala. Zobaczę jak będzie z ilością zwierząt tutaj. Jak ja raz tutaj byłem, to było po prostu tyle zwierząt na tym wodopoju. Nie mam w tym rejonie presji łowieckiej. Więc wydaje się, że to może być bardzo dobre miejsce. Kolejny Axis Czytal. To strzelamy. Tu jest pierwszy. Drugi jest... Cholera, będzie ciężko uwalić dwa na raz. Strzelę pierwszy do tego. Jest dalej. Okej, padł. Ten ucieka, czy już go nie uszczelę. Ja to po prostu zebrałem tego i już widzę po drugiej stronie jeziora następnego przychodzącego, więc ta taktyka wydaje się bardzo dobra. Jeszcze ją później potestuję. Jest kolejny upolowany. Tam są jelenie, więc nie boję, że je spłoszyłem. Okej, trzeci Axis. Czytal. Wybierając się na kolejne jezioro, usłyszałem zew godowy lisa. I tam widzę dwa liski. One chyba idą w moją stronę. Chyba na pewno. Mam nadzieję, że nie zawrócą. Dobrze, że mam wabik, ale to jeszcze jest za wcześnie na wabik. Raczej go słyszeć nie będą. Tak stoją tam. Ustawiłem się na jezdni, żeby je widzieć, w razie czego. Niedługo ten już wejdzie w pole rażenia w zasadzie mojej strzelby. Dobra, strzelam.
Chyba nie trafiłem. Nie, jednego trafiłem. A jak ten pierwszy nie dostał, to ja nie wiem. Chyba że on dostał słabo. Tam pada. Nie, nie dostał. W ogóle. I zdziwiłem aż. Ale jest jeden do kolekcji. Ale stado aksisów znalazłem ogromne. Ja już tam udam na cicho. Chyba jelenia, jeleń to się może tam ostrzegać. Dobra, one są w sumie głuche, więc mogę podejść nieco bliżej. Tak, żeby się dobrze rozstawić. Mm. I uszczelić z takiego jeziora, nie wiem, z trzy. Ale to tak jak mówiłem. Chyba chodzenie rano na jeziora będzie najlepszą taktyką na aksisy czy tale. Na resztę zwierząt zobaczę. Pod koniec filmu zrobię podsumowanie. W jaki sposób, na, na jakie zwierzę najlepiej polować. Jeleń szlachetny. On mnie nie obchodzi, no chyba że byłby jakąś dziesiątką albo dziewiątką, wtedy bym go akurat ustrzelił. Ale jeśli jestem już na brzegu. Dobra, strzelam. Okej, dwa uwaliłem. Idąc tutaj przy okazji znalazłem y, y, strefę wodopoju zdziczałych świń. Y, musieli to dodać, bo jeszcze kilka dni temu tego nie było, jak robiłem zadanie na świnie, czyli była jakaś aktualizacja. Dodali mm, y, miejsca, że świnie piją, bo wcześniej jakby świnie zdziczałe nie miały nigdzie miejsca, gdzie piją, żerują i gdzie śpią. A teraz to pewnie zaktualizowali. I na szczęście robią to w nocy, więc będzie można o wiele łatwiej wykonać zadanie. Ale klimat, mgła, noc. Ja tutaj samemu na polowaniu. Przespałem się znowu do trzeciej w nocy, znaczy przespałem do piątej, bo nie wiedziałem, do jakiej godziny w zasadzie aksisy piją. Aksisy piją od trzeciej do piątej, więc trzeba w zasadzie w nocy na nie polować. Dlatego zapuszczam się znowu w to miejsce, gdzie zaczynam polować nad jeziorem pierwszy raz. Mam nadzieję, że przyszły nowe aksisy, że te strefy łowieckie, czy jak tam się nazywają... O Jezu, wypadło mi z głowy. Strefy napięcia? Pres! Strefy presji łowieckiej, o! Dobra, mam dobre słowo. Bardzo stare. Jeleń szlachetny. Ja tu latarką nie będę świecić, ale w sumie nie wiem, czy ona płoszy, czy nie. Co coś tam się wydziera. Aksis bengalski, zjawgodowy. Hmm. No to użyję na niego taktykę, która wychodzi najlepsza na aksisa bengalskiego, czyli po prostu wabienie go wabikiem. Łatwo go zmanipulować tym wabikiem. A później po prostu go tłukę z łuku.
Widzę go. Uważny. Dobra, zmienię broń. Jest w odpowiedniej odległości. Serio? O kurde, nie spłoszył się. Dostał. S. Tylko słabo dostał strasznie. No mówię, strasznie klimatyczna ta mapa. Ja teraz śledzę trop tego chłopa. Co go poszczeliłem, on tutaj powinien zaraz leżeć. Przynajmniej nic nie spłoszyłem tam nad tym jeziorem tych aksisy czytali. Jakby były jakieś. Z łuku strzelałem. Muszę z tego łuku dobrze nauczyć strzelać. On jest strasznie potężny. W zasadzie jak się trafi w ciało, to jest po zwierzęciu. Tylko niestety pewnie trafiłem go w jakąś nogę, ale dobra, już powinien tutaj zaraz leżeć. Krwawiony. Okej, zero dwadzieścia pięć. Tu widać kolejne ślady. Pobiegł tam. O, widzę go. Jest tutaj. W ucho dostał! <laughs> Kurde, ale ja strzelam. No niestety chyba nie ma żadnego aksisa czytala tutaj. I udać pod kolejne jezioro, gdzie nie ma presji łowieckiej. Aksis czytal ostrzega. Ja mam na niego trąbkę. Nie spodziewałem go po tej stronie jeziora, po drugiej nie widzę. Widzę. Tutaj były z dwa stada. Wow. Ja bym poszedł od drugiej strony, to byłoby o wiele lepiej. Oprócz tego, że tu jest ten pierwszy, co go widziałem. Mi się wydaje, że więcej uwaliłem. No właśnie, tu jest kolejny. Ale pięknie ten dostał. To już mam chyba sześć ich. A, to okej, strefa picia świni, to sobie zbiorę tą strefę. Też picia aksisy czytali. A, tutaj jej nie ma. Chyba że się zebrały dwie na raz. Nie, dzikie świnie to aksis czytali, strefa picia powinna tu być. Aha, się nie chce żebrać, dziwne. Ale tak. Czyli tutaj strasznie dużo, z tego stada w zasadzie nie wiem ile, z dziesięć osobników przynajmniej miał, ewentualnie to były dwa stada.
Okej, padł. W drodze na kolejne jezioro znalazłem kolejnego. Zbliżam się do tego jeziora i widzę już kilka Axis Czytali. Na tym jeziorze jest presja łowiecka, więc szansa, że one się zrespią, jest mniejsza, ale okej. Staram się znowu utłuc dwa przynajmniej. Kurde, jak ja słabo strzelam. Okej, ten pada. Tu leży pierwszy i drugi. Wracam do jeziora początkowego i tam już mnie przywita, przy, wita mnie kolejny Axis Czytal. Mam nadzieję, że tu będzie jeszcze jeden i będę mógł szybciej wykonać zadanie. Tam są te głupie drzewka, co z daleka wyglądają jak jakieś zwierzęta. I jest jeszcze jeden Axis Czytal. Ósmy, myślałem, że to jest dziewiąty. Kurde, spłoszyłem je. Myślałem, że one są dalej. Leży jeden. Cholera. Jeszcze spraya nie miałem, dlatego one tak się łatwo spłoszyły. Są tu jeszcze jakieś aksisy? <gasps> Ile tam ich jest? Okej, pada. No to zadanie wykonane. Co prawda już te dwa ostatnie tak nieprofesjonalnie, bo je spłoszyłem. No już tam chwilę wcześniej na, na shifcie jeszcze się nie wysprejowałem, bo się spray mi skończył. Hmm. Dobra, w ogóle jeszcze mam złą stawkę. Okej, to jeszcze jest jeden bonusowy. Tu jest pierwszy, drugi i zadanie wykonane. Nie zaliczył się. Dobrze, że uwaliłem tamtego. Właśnie tak mi się wydawało, że on mi się wcześniej nie zaliczył jeden. I to prawda była. Zadanie jest zepsute. Tak samo jak jeden upolowany ten bengalski, co łukiem go uwaliłem i czemu się nie zalicza? Aha. Może jak mam telefon wyciągnąć, to się nie zalicza. Ty. Uwielbiam w tą grę. Daniel. Grzechotka. Tu jest na Daniela.
Idzie w moją stronę. Jak ostrzega, jak on mnie zauważył? Jestem niewidoczny, bo mam w krzaku. Widać w prawym dolnym ekranu, że pokazał mi, że jestem niewidoczny. A ten mnie widzi. Uważny. Dobra, on się już uspokaja, bo mnie jednak nie widzi. Co on tak nasłuchuje? Chodź tutaj, ja, ja ci nic nie zrobię, obiecuję. Tylko szykuję już na ciebie Glocka, ale nie... Ja ci nic nie zrobię. Nawet ci pogrzechotam. Jak on ostrzega? Dobra, zdenerwował mnie. Pada frajer. Tak chamsko się zachowywać w moim stosunku. Cały czas drzeć się. Ale on szybki jest. On już za górą. Pierwszy jest Danieli. Teraz go zbieram. Bez wyciągniętego telefonu. I tak się nie zaliczyło. Coś mi tu śmierdzi. To wyzwanie. Bez piąte zwierzę mi się nie zaliczyło. Restartuję tę grę lepiej. Jestem z powrotem. Mam nadzieję, że teraz zacznie mi zaliczać zwierzęta. Bo już gra mi jest winna Axisa Czytala jednego, jednego Daniela i jednego ben, Axisa Bengalskiego. Przynajmniej mi jeszcze lisa nie wycięła. Idę na kolejnego Axisa Czytala, dokładnie to ostatniego. Już powinienem dawno to mieć zrobione, bo upolowałem ponad, ponad tyle, ile potrzebowałem. Na szczęście krata nie działa. No ale nie będę narzekać. Pójdę. Widzę Axisa Czytala, czujny. Padł. Mam nadzieję, że się zaliczy. Tym razem. Jak nie, to ja kończę to. Po prostu piszę do supportu, że coś się zepsuło. Zatem wymieniłem karabin na pistolet, który już mi nie jest potrzebny. Wziąłem coś dziwnego, ekwipunek. Ten pistolet, mm, on chodzi na amunicję normalną do karabinu. Można do niego przyczepić celownik szesnastkę. Wziąłem także to rozstawiane coś, tą ambonę myśliwską. I teraz będę czekać na lisy. Spróbuję użyć takiej taktyki. Czy to się opłaca? Nie wiem. Zwabiłem moją pierwszą ofiarę. Ledwo się rozjaśniło. Byłem chwilę A F K. Patrzę, na horyzoncie był Daniel, pogrzechotałem. Grzechotka ma dwieście metrów zasięgu, chyba najwięcej ze wszystkich wabików. Albo wabiki na ptaki mogą akurat mieć większe, ale nie pamiętam, jakie mają zasięgi.
I Daniel już do mnie idzie. Kurde, się zawsze mylę, podtrzymam. Będzie potrzebna ósemka, piątka i jedynka bądź trójka. Wydziera jakaś przepiórka. Czujny? Czy on mnie widzi? Dobra, to ja muszę strzelać. Nie było co zbierać. Mówiąc, nie było co zbierać, miałem na myśli to, że ja chcę go zebrać. Zaliczył się? Zaliczył się. Udałem się do nowej lokalizacji. Słyszę już lisa. Czujny. Dobra, ja go jeszcze tutaj powabię. Ten pada. Ten drugi. Kurde, mogłem czekać, aż przyjdą bliżej. Stwierdziłem, że nie. Próbuję jeszcze się przerzucić na amunicję kulę zamiast na loftkę. Ale ogólnie ten nie dostał. Uciekł. Spróbuję jeszcze za nim chwilę pogonić, ale one są o wiele szybsze ode mnie. Już zapewne go nie ma tutaj. Jest. Jeden. Drugi uciekł. Widzę Daniela, mam nadzieję, że ten się zaliczy. Jestem już w zasadzie dnia następnego. Okej, urwał łeb. Już wszystkie uciekają zapewne, dlatego próbuję tam podbiec na głośno. Blokiem. Okej, nie ma innych. Teraz najważniejsze, okej, to do-, nieważne jak dostał, ważne czy się zaliczy. Nie zaliczył się. No to to byłoby na tyle z tego odcinka. Zadanie się zepsuło, kompletnie się nie zalicza. Więc do zobaczenia. Cześć.